Dzień dobry internecie. W dzisiejszym odcinku ostateczna decyzja, jaką podjąłem pod kątem trasy powrotu do Szwecji. Opowiem o zgiętym kluczyku w kufrze i know-how na wyjazdy oraz opowiem o finie motocykliście, który podzielił się ze mną swoim know-how pod kątem zwierzyny w Skandynawii. Zapraszam. Dzisiejszy dzień rozpoczynamy z miejscowości Olsborg i mamy dwie trasy. Pierwsza czerwona, którą sugerowała norweska policja, żebym pojechał do granicy z Finlandią. I druga, która jest dla mnie bardziej logiczna, bo do granicy praktycznie kilometry są te same. No i którą wybrałem ostatecznie? Za chwilę dowiecie się w filmie. Zapraszam. Dzień dobry wszystkim. W dniu dzisiejszym o godzinie 11 miała przyjechać norweska policja, moja eskorta do granicy norwesko-finlandzkiej. Tak kazali mi wracać wstępnie, no ale natomiast na rozstaniu powiedzieli, że jak nie przyjadą do 11, no to mam jechać sam, bo pewnie coś mi wypadnie. <clears throat> No i czekałem do tej 11, nie przyjechali. Poczekałem nawet do 11:15, dałem mi taki kwadrans studencki. Mówię, no dobra, no nie ma ich. Mówię, no to jadę. No i mówię, ponieważ już miałem, rezerwa mi się paliła na wyświetlaczu, mówię, no to jadę zatankować jeszcze na stację. No i pojechałem na tą stację, zatankowałem. No i tak myślę, mówię, no bez sensu jechać do tej Finlandii. No 132 km jest do Finlandii, a 138 km jest do Szwecji, jadąc w dół przez Norwegię. No i mówię, no to jest tylko 6 km różnicy, nie? No w czym problem, nie? Mówię, tak myślę, myślę, mówię, no jak pojadę przez Finlandię, no to jakieś tam 400 km spokojnie nadłożę do noclegu, jak patrzyłem, a tutaj prosta droga, niecałe 300 i już będę. No i tak stanąłem, wyjechałem z tej stacji, stanąłem za samochodem na krzyżówce i powiedziałem sobie tak. Jak ten przede mną pojedzie w lewo, no to wracam z powrotem przez Finlandię. Jak pojedzie w prawo, to pojadę przez Norwegię do Szwecji. No i pojechał w prawo, no i tak się puściłem za tym samochodem. Oczywiście przepisowo, ładnie, grzecznie, <clears throat> bez jakichś tam większych tych numerów. No i tak przy okazji zwiedziłem sobie Narvik i dojechałem do Szwecji.
Vargen ylar i nattens skog. Han vill men kan inte sova. Hungern river hans varga buk. Och det är kallt i hans stova. Du varg, du varg, kom inte hit. Ungen min får du aldrig. Du varg, du varg, kom inte hit. Ungen min får du aldrig. Vargen ylar i nattens skog. Ylar av hunger och klagan. Men jag ska ge en grisasvans. Sånt passar i varga magar. Du varg, du varg, kom inte hit. Ungen min får du aldrig. Du varg, du varg, kom inte hit. Ungen min får du aldrig. Vargen ylar i nattens skog. Han vill men kan inte sova. Hungern river hans varga buk.
Och det är kallt i hans stova. Du varg, du varg, kom inte hit. Ungen min får du aldrig. Du varg, du varg, kom inte hit. Ungen min får du aldrig.
Jadąc w stronę granicy norwesko-szwedzkiej, po drodze dla odmiany oczywiście zastał mnie znowu deszcz, więc trzeba się było zatrzymać i ubrać przeciwdeszczówkę. No i podczas tego postoju pokażę Wam, jak ciężko było obrócić kluczyk w kufrze, ponieważ o tym Wam nie wspomniałem w zeszłym odcinku, ale jeszcze tego felernego dnia, kiedy dostałem mandat, wydarzyła się taka sytuacja na stacji benzynowej, że wkładam kluczyk właśnie do kufra, próbuję przekręcić i nie mogłem go przekręcić, nie mogłem go w ogóle wcisnąć do środka i tak troszeczkę pchnąłem, że tak powiem, od środka dłoni, no i w tym momencie go zgiąłem. No to duże oczy. Na szczęście udało mi się go troszeczkę naprostować do normalnej wyjściowej pozycji. Natomiast już nie mogłem nic przekręcić, ani w tym schowku, ani w stacyjce. Mówię, no to mówię, pozamiatany jestem. Na szczęście przypomniałem sobie, że w dzień, kiedy się pakowałem, dosłownie o pierwszej w nocy wstawałem z łóżka jeszcze i poszedłem po ten zapasowy kluczyk i schowałem go sobie właśnie na szczęście do kurtki razem z paszportem w folikę przeciwdeszczową. No i to mi uratowało tyłek, słuchajcie, bo pomysł miałem wstępnie taki, że ten kluczyk gdzieś tam schowam sobie do kufra i tego, no ale jak zgubicie kluczyk, no to ani kufra nie otworzycie niczego, więc takie know-how. Trzymajcie go w kurtce w najbardziej bezpiecznym miejscu, którego się nie oddalacie za bardzo, nie pozostawiacie nigdzie. Także myślę, że kurtka to jest najlepszym odpowiednikiem, bo zawsze ją macie przy sobie i nie spuszczacie raczej z oka. W tym momencie jestem już za granicą norwesko-szwedzką, także można powiedzieć, że jadę na legalu.
Udaję się bezpośrednio do noclegu, żadnego zwiedzania po drodze. Jeśli chodzi o nocleg, to nazwy miejscowości nie wypowiem, bo sobie bym język połamał, więc wpiszę Wam na końcu parę zdjęć pokażę, ponieważ nocleg całkiem ciekawy, bo była tam jednocześnie hodowla husky, restauracja, do dyspozycji sauna, jacuzzi, to w bardzo przyzwoitych pieniądzach. I co najważniejsze, nie było tam internetu, więc poczułem się, jakbym miał prawdziwy urlop. Dzisiaj kontynuujemy trasę po szwedzkich drogach, udając się do miejscowości Skelleftea. Po drodze jedno tankowanie, dystans 400 km. Zapraszam. W miejscu, gdzie nocowałem, poznałem bardzo miłych Szwedów. W tego dnia, kiedy właśnie przyjechałem, był mecz Polska-Austria, Mistrzostwa Euro. No, Szwedzi odpadli z Euro między innymi przez nas i mają taką zasadę, że z tym, z kim odpadną, no to tym kibicują dalej w mistrzostwach, tak też było. No niestety my daliśmy ciała, przegraliśmy 3-1 z tą Austrią, więc pozostało tylko zabić porażkę. Co też uczyniłem, bo Szwedzi poczęstowali bardzo dobrym piwem 7%. Było kupa śmiechu, oczywiście uraczyła ich moja historia z Norwegii, <laughs> bardzo współczuli. No i też trochę ich ostrzegłem przed tym, ponieważ też jechali na Nordkap, więc pewnie o ten patrol policyjny zahaczą po drodze, znając życie. Rano na śniadaniu, co się okazało, poszedłem z całym swoim majdankiem, żeby uszykować sobie to śniadanie. No w kuchni było dość sporo osób, było, że tak powiem, była Norwegia, Finlandia, Szwecja, Anglia i Szwajcaria. No i co ciekawe było, to dwie rzeczy. Po pierwsze, ludzie byli tak sympatyczni, że po wejściu od razu mi zaproponowano, że czy nie chcę kawy, bo zaparzyli za dużo. No wiesz, tak, proszę bardzo. Druga osoba, chyba Anglicy, powiedzieli, czy nie chce tego mleka, bo zagotowali za dużo. Mówię, czy do płatków, czy będę jadł. Ja mówię, że tak, wezmę, <laughs> nie ma problemu. I tak w sumie nawet chleba nie musiałem za bardzo wyciągać, bo też tam tostowy ktoś miał i po prostu pozbywali się tego, bo nie chcieli zabierać ze sobą i tak trochę na, że tak powiem, na krzywą gębę się załapałem, no ale na końcu tylko chleb swój użyłem jeszcze i tyle. Natomiast jedna ciekawostka była, że była tam pani, która była w zaawansowanej ciąży, to było tam 7. miesiąc.
I pani była ze Szwajcarii i podróżowali sobie z mężem na Nordkap. No i to, że tam jechali na ten Nordkap, to jeszcze może nic takiego dziwnego, ale <laughs> jedną rzecz zwróciłem uwagę, jak się dowiedziałem, że oni śpią pod namiotem wszędzie, więc mówię, okej, mówię, nie boicie się tego? Mówię, no czego się boimy, ubezpieczeni jesteśmy, mówię, damy radę, nie? Mówię, no mówię, twardziele, no podziwiałem, mówię, super, świetnie, mówię, no ja chyba bym się nie odważył z własną żoną, ale mówię, no okej, no każdy decyduje za siebie. Także bardzo sympatycznie, miejscówka fajna, polecam, zwłaszcza, że tam też hodowla psów husky jest na miejscu, też sobie tam poglądałem. Z czystego serca polecam. No. I tak, jadąc sobie przez tą Szwecję, czegoś innego mógłbym sobie posłuchać niż nie zespołu ABBA, który właśnie pochodzi ze Szwecji i jedna piosenka, która po tym mandacie ciągle mi chodziła po głowie.
I was cheated by you, and I think you know when. So I made up my mind it must come to an end. Look at me now, will I ever learn? I don't know how, but I suddenly lose control. There's a fire within my soul. Just one look and I can hear a bell ring. One more look and I forget everything. Whoa, mamma mia, here I go again. My, how can I resist ya? Mamma mia, does it show again? My, just how much I missed ya. Yes, I've been broken hearted, blue since the day we parted. Why did I ever let you go? Mamma mia, now I really know. My, I should not have let you go. I was angry and sad when I knew we were through. I can't count all the times I've cried over you. Look at me now, will I ever learn? I don't know how, but I suddenly lose control. There's a fire within my soul. Just one look and I can hear a bell ring. One more look and I forget everything. Whoa, mamma mia, here I go again. My, how can I resist ya? Mamma mia, does it show again? My, just how much I missed ya. Yes, I've been broken hearted, blue since the day Hearted. Why did I ever let you go? Mamma mia, here I go again. My, how can I resist ya? Mamma mia, does it show again? My, just how much I missed ya. Mamma mia, here I go again. My, how can I resist ya? Mamma mia, does it show again? My, just how much I missed ya. Yes, I've been broken hearted, blue since the day we parted. Why did I ever let you go? Mamma mia, now I really know. My, I should not have let you go.
Tak a propos tego renifera, którego właśnie mijałem, to podzielę się z Wami know-how pewnego fina motocyklisty, którego poznałem w Rovaniemi, dotyczące zwierzyny, które panuje na północy. Zacznę od największego zwierzęcia, czyli łoś. Tutaj mnie bardzo ostrzegał przed tym, żeby go nie wyprzedzać, poczekać, aż zejdzie z drogi na ten zielony pas z prawej bądź lewej strony, z tego względu, że jest to zwierzę bardzo powolne i mozolne, natomiast w przypadku zagrożenia potrafi bardzo szybko się przemieszczać i ma tak szerokie poroże, bez problemu nas może zaatakować, więc przy tym bardzo mnie uczulał. Jeśli chodzi o renifery, to mówił, że to jest bardzo płochliwe zwierzę i płoszy się w sposób nieprzewidywalny, że nie biegnie do przodu tak jak większe zwierzę, tylko ucieka prawo, lewo, zawraca, jest totalnie nieprzewidywalne i tutaj przy wyprzedzaniu powiedział mi tak, żeby jak się zbliżam do niego tam z prędkością 450 na godzinę, wcisnąć klamkę sprzęgła, minąć go i wtedy puścić tą klamkę i spokojnie odjechać. I to zwłaszcza jest ważne, kiedy jedzie za nami drugi motocyklista, żeby czasem w niego nie przywalił, czy też samochód. Taką kulturę jazdy mają właśnie w Finlandii. I druga sprawa, że jak jest jeden renifer, to przeważnie jest też drugi, albo całe stado i tak mam zakładać. Jak jest jeden, to on prawdopodobnie jest chory, bo jest wyłączony ze stada, omijać, nie zbliżać się, bo raczej choruje na chorobę CWD. Jeśli chodzi o niedźwiedzie wilki, no to tutaj taka informacja dla osób, które by spały pod namiotem, że wszelkie rodzaje garnki myć, nie zostawiać żadnych śladów jedzenia. Wszystko w worki foliowe hermetycznie zamknięte, żeby w nocy po prostu nie przyszły, bo one po prostu grasują i szabrują za jedzeniem. Tak samo jak resztki jedzenia byście wywalali do jakiegoś śmietnika obok, no to raczej to zróbcie po wyjeździe, przytrzymajcie to w workach, niż wyrzucić na noc i będziecie mieli nieproszonych gości. Jeśli chodzi o taką w cudzysłowie drobnicę, typu tam lisy, borsuki, zające, jakieś tam drobne ptactwo, no to tego sporo było przy drodze rozjechane, nie? Niestety.
Dwa borsuki ja po drodze na przykład mijałem, gdzie w życiu borsuka na żywo nie widziałem. A ptactwo, no to sam miałem przypadek, gdzie podleciała mi mewa pod owiewkę, walnęła tam skrzydłem, poleciała gdzieś tam dalej, już nie oglądałem się za bardzo. No mi tam się nic nie stało, tylko po prostu no, jest to takie dosyć niebezpieczne, bo może, no, możecie się przestraszyć i wyjechać na barierkę czy coś, nie? Także te 70, 80 nie są bezcelowe, po coś tam są z jakiegoś powodu, głównie mam wrażenie, że ze względu na zwierzynę, bo tak powiedzmy do 2/3 trasy do Finlandii czy do Szwecji to nie było problemu. Nie widziałem tej zwierzyny, dopiero tak właśnie w ostatniej 1/3 długości, właśnie od Rovaniemi, od Finlandii do Nordkapu i później do Szwecji, do Skelleftea, to było trochę tej zwierzyny, nie? Także uczulam i uważajcie na to.
No. Hotel West Western, Malma w Szwecji, w miejscowości, której nie potrafię wymówić. Ale tutaj mówię, pokazana, jak człowiek sobie musi radzić. Gdzie mokry pokrowiec mi zaczął po prostu puszczać wodę w kufrze i wszystko było mokre za chwilę, więc dwa krzesełka rozłożone <laughs> jak na motocykl, elegancko. Tu wentylatorek zamontowany, obrotowy. Przy okazji się papcie też wentylują i suszą. No to zawsze pomoże. Rękawiczki też się już suszą. Reszta też. No tutaj jakieś tam wyposażenie. No i dzisiaj tutaj śpimy. Cukiereczek jest zajebisty. To jest to taki słodziak. <laughs> Na razie.
W kolejnym odcinku dowiecie się, jak oszukałem przeznaczenie, nie jadąc ostatecznie przez Norwegię. Opowiem Wam o nocy spędzonej w legańskim nawiedzonym domu oraz dowiecie się, jak zblokowałem sobie konto, tankując na stacjach w Skandynawii. Zapraszam.